Mama, ma, nawet moja mama do niego nie robiła. Mamo w ogóle, co się nie stało? Nie Każdy może być taki wielki jak ja. No, najbardziej, że, że dobrze to przyjął. No. No? My to kurwa, no, ci to, to jest to gada, kurwa. Aha, nawet na tym, na tym, na tym. Ktoś tam w ogóle badaje wane w człowiek to robił. Nie, nie, nie. nie wiesz, nie? Ale rozetnik... Że... <laughs> nie, nie, nic tam nie ma, jest tylko ale, pod koszulem. O, może poza. Nie, czarny jest. Nie, nie boże, na koszulce boże. nic nie pisaliśmy, ale. ale... Co tam się stało? Opowiedz, opowiedz, do, opowiedz do kamery, co tam się stało? Co kurwa się stało? Co się nie Co się stało? Co się piórko? Opowiedz, opowiadaj, wszystko, szybko. Co kto, kto ci to zrobi? Mów się kurwa Nie, to nie my, my tylko wąsy.

Zostawmy się, elegancko. No, dobra. dobra. Nie miej nam za złe. Zostawimy, zostawiamy, Cię teraz z żerem sam no, na sam. za to no, że nie, nie. <śla> A To no, kurwa Google było Ja, ja, Nie no, nigdy... Ja, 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 ja... Pokażemy Ci jak okej? Tylko czekam, no. Czyli od sprysznić czy to się? No to nie, się. Daci, cich, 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 cich? Dziś, no ja myślę, że on musi. Daj, Daj, nie no, nie zdejmij koszulę, nie postanowi. <laughs> Tylko uważaj na kończyki, bo też masz tego z zieleni, nie? <laughs> <laughs> Żeby nie spały. Dziś, nie, Piórko, pod podkoszulek, się postanowi.

nie wiem, ale kurwa. nie wiem. Czekaj, kurwa, pokaż, pokaż to, pokaż to wszystko, co masz tam pod sobą. Jakbyś siedział 20 lat w kryminale, kurwa, ja już to widzę. Ja pierdolę, ja bym tego nie zmartywał, ja bym tego nie zmartywał, dla mnie jesteś Bogiem. Jak będziesz chciał to klęty na kolana przetargać. Mm -hmm. Tak zrobię. ja nie wiem czy teraz przetarga. masz krawat? Tak, mm. no, kurwa. Kurto, Zdejmij się ten krawat, nie? No, dobra. Dobra, Piórko, tak, zostawimy cię tak, tam. No, na dobra.